Tylko dzisiaj, tylko w tym odcinku odpowiedzi na najgorętsze pytania związane z zegarkami.
Tylko w tym odcinku.
Jeśli baliście się je zadać, to dzisiaj absolutnie nie musicie się już wstydzić. Zaczynajmy! Cześć, witajcie w kolejnym odcinku TikTalk, czyli pierwszego programu o zegarkach na polskim YouTubie. Ja niezmiennie nazywam się Krzysiek Humeniuk, a jeśli wy jesteście tutaj po raz pierwszy i chcielibyście wiedzieć o zegarkach jeszcze więcej, zostawcie swojego suba i kliknijcie w dzwonek, żeby być zawsze na bieżąco. W zegarkowym świecie pojawia się sporo pytań, tych mądrzejszych i tych mniej mądrych, ale TikTalk powstał między innymi po to, żeby na takie pytania, niezależnie od ich złożoności, odpowiadać. Przez 2 lata prowadzenia mojego kanału i grupy ekipy TikTalk zadano tysiące pytań, jeśli nie więcej, ale poza standardowym, co wybrać, albo co lepsze, na grupie i pod filmami nieustannie zdarza mi się trafiać na te same wątpliwości i te same problemy. I nie byłoby w tym nic niepokojącego, bo jak mawia polskie przysłowie, kto pyta, nie kupuje świadomie Wellingtona. Ale w owych pytaniach pojawiają się też zwykle te same, często mocno wyolbrzymione problemy, które u wielu doświadczonych w temacie zegarków osobach wywołują uśmiech na twarzy. Nie ma jednak co śmieszkować, w końcu każdy ma prawo zadawać pytania i oczekiwać na nie odpowiedzi, dlatego dzisiaj zmierzymy się z najważniejszymi, najczęściej powtarzanymi oraz chyba najbardziej osobliwymi problemami dotyczącymi zegarków. Startujemy! Data przestawia się w południe. Czy mechanizm jest zepsuty? Nie zliczę, ile razy pytanie w tym stylu pojawiało się na grupie, ale na pewno było tego całkiem sporo. Może wyjaśnię krótko temat, żeby nakreślić skalę trudności. Zegarek chodzi sobie bez żadnych problemów, aż tu nagle zbliża się 12 w południe, a datownik cyk, przestawia się na kolejny dzień. Zmieniająca się w południe data to podstawowy problem, z którym najczęściej zmagają się świeżo upieczeni posiadacze większości zegarków analogowych wyposażonych w komplikacje datownika i trudno im zrozumieć, co w zasadzie dzieje się wewnątrz ich zegarków. Sprawa generalnie jest bardzo prosta. Klasyczne zegarki z datownikiem w przeważającej większości nie są na tyle inteligentne, żeby wiedzieć, czy mamy 12 przed czy po południu. Tak samo jak nie wiedzą, czy mamy 8 AM czy PM. W skrócie, standardowa tarcza podzielona jest na 12 godzin, a doba ma 24 godziny. Zatem, żeby zegarek odmierzył jedną dobę, wskazówka godzinowa musi okrążyć całą tarczę 2 razy. To z kolei sprawia, że sami musimy zauważyć, w którym miejscu doby, przed czy po południu, znajdują się wskazówki naszego zegarka. Dlatego jeśli data w datowniku zmienia się w środku dnia, oznacza to, że wasz zegarek myśli, że minęła północ. W żadnym wypadku nie jest to uszkodzenie czy też wada mechanizmu. W takim wypadku należy po prostu ustawić zegarek ponownie, żeby wskazywał odpowiedni czas. Czyli ustawiamy koronkę w pozycji umożliwiającej zmianę godziny i kręcimy wskazówkami do przodu, aż do momentu, w którym zmieni się data. Będzie to oznaczało, że minęła północ. Wtedy przesuwamy wskazówki na godzinę 6, pamiętając, że to 6 rano. Potem ustawiamy dzisiejszą datę i wracając do pozycji zmiany godziny, przestawiamy wskazówki na odpowiednią wartość. Bang! Gotowe. To jest najprostsze rozwiązanie tego problemu. Po prostu ponowne, poprawne ustawienie zegarka da Wam pewność, że zmiana daty nastąpi o północy, a nie w południe. Natomiast jeśli nawet to okaże się już zbyt wymagające, w co szczerze mówiąc nie wierzę, to możecie szukać zegarków ze wskazaniem czasu 24-godzinnego, na przykład na dodatkowej subtarczy. Wtedy od razu widać, którą mamy godzinę, przed czy po południu. Numer 2. Dlaczego sekundnik nie trafia w indeksy? Drugim najczęściej pojawiającym się problemem jest nietrafianie sekundnika w indeksy zegarków z kwarcowym mechanizmem. Jest to problem tak samo powszechny jak denerwujący, przede wszystkim początkujących, i podobnie jak niedokładnie centrujące się bezele w niektórych diverach jest zjawiskiem zupełnie normalnym, zwłaszcza w zegarkach z niższej półki, ale nie jest to reguła. Owe błędy z trafianiem wskazówki sekundowej w podziałki na tarczy wynikają ze sposobu pracy mechanizmów kwarcowych oraz ich budowy. Sekundnik wprawiany jest w ruch poprzez pracę silnika krokowego i przesuwa się na tarczy o konkretną wartość, z tym, że w prostych mechanizmach nie jest ona ani obliczona, ani też kontrolowana ze zbyt dużą precyzją. Do tego dochodzą luzy wewnątrz mechanizmu wynikające z budowy takiego werku oraz wszystko to, co wiąże się z produkcją zegarków kwarcowych i na przykład odpowiednio dokładnym pozycjonowaniem wskazówek. Wszystkie te elementy mają wpływ na to, czy sekundnik będzie trafiał w indeksy, czy też nie. Nie jest to natomiast wadą zegarka i według wielu źródeł po prostu trzeba się do tego przyzwyczaić i nie zwracać uwagi na takie drobnostki. Na pocieszenie powiem Wam tylko tyle, że nawet zegarki kwarcowe z zaawansowanymi mechanizmami, które rzekomo miałyby niwelować problem nietrafiającej w indeksy wskazówki sekundnika, często zaliczają wtopy na tym polu. Przykładem może być chociażby Longines Conquest, którego miałem okazję sfilmować blisko 2 lata temu. Przypomnijmy, cena producenta to blisko 3000 zł, więc nie jest to żaden tani chiński badziew. Przez większość czasu bardzo wyraźnie mijał się z indeksami, co możecie zobaczyć na tym wideo. Za to moje Citizeny, w tym ProMaster, za blisko 4 razy mniejszą kwotę, nie ma z tym większych problemów, choć też oczywiście hiperperfekcyjny nie jest. Co oprócz akceptacji takiego stanu rzeczy możecie jeszcze zrobić? Przede wszystkim, jeśli zegarek jest nowy, zawsze możecie próbować oddać go na gwarancję i poprosić o korekcję. Prawdopodobnie niewiele z tego wyjdzie, ale zawsze warto przecież próbować. Jeśli natomiast gwarancja już dawno minęła, jedną z opcji jest zdjęcie wskazówki sekundowej i jej ponowne zamocowanie, z tym, że nie ma stuprocentowej pewności, że taki zabieg przyniesie jakąkolwiek poprawę. Druga opcja to rozejrzenie się albo za zegarkiem mechanicznym, albo za kwarcową bulową z płynącą sekundą, która tak naprawdę wcale nie płynie, tylko porusza się z częstotliwością 6 skoków na sekundę, albo pomyśleć o zegarkach z zaawansowanymi mechanizmami kontrolującymi ruch sekundnika, takimi jak chociażby Citizen Radio Controlled, Grand Seiko albo VHP marki Longines. Także nietrafianie sekundnika w indeksy to kwestia szczęścia i wyboru odpowiedniego egzemplarza. Dlatego kupując zegarek kwarcowy warto wybrać się do stacjonarnego salonu i jeśli jest taka możliwość, wybrać dokładnie ten model, który będzie dla Was satysfakcjonujący. Numer 3. Czy Casio Duro to diver? Popularne Duro, czyli Casio MDV-106, to jeden z najpopularniejszych zegarków w okolicach 300 zł, który wyglądem i wodoszczelnością przypomina prawdziwe divery, jednak tym diverem nie jest. Przynajmniej oficjalnie. O certyfikatach był już odrębny odcinek, więc zapraszam Was do karty powyżej. Tam znajdziecie mnóstwo informacji o certyfikacji ISO dla zegarków nurkowych. Ale okazuje się, że takie informacje nie są wystarczające, więc chyba trzeba wyjaśnić to odrobinę prościej i na konkretnych przykładach. Zatem raz jeszcze, czy Duro to diver? Z perspektywy posiadania certyfikatu albo zgodności z certyfikatem dla zegarków dla nurków, nie, ale jeśli diver to po prostu rodzaj sportowego zegarka z obrotowym bezelem i wysoką wodoszczelnością, to tak. W podobnej sytuacji jest także Orient Mako, Ray, Longines Hydro Conquest albo Tissot Seastar. Nie zmienia to jednak faktu, że można w nich nurkować zgodnie z instrukcją obsługi producenta i w wielu sytuacjach taki prawdziwy zegarek dla nurków spisze się bardzo podobnie do tego zegarka, który jest stylizowany na divera. Z tą różnicą, że od divera zgodnego z ISO 6425 i podobnych można wymagać bezbłędnego działania w konkretnych sytuacjach, bo takie właściwości zapewnia właśnie testowanie pod tym kątem. Dlatego Casio Duro to bardzo ciekawy, dobrze wykonany i zapewniający wysoką wodoszczelność zegarek, ale niestety oficjalnie nie jest prawdziwym diverem. Być może już teraz spełnia wszystkie wymogi i mógłby nim być, ale to wiązałoby się z wykonaniem szeregu testów każdej pojedynczej sztuki, co zdecydowanie wpłynęłoby na końcową, wyższą cenę zegarka. A wtedy być może nie byłby już tak atrakcyjnym wyborem w swojej klasie cenowej. Numer 4. Czy z kwarcowego zegarka można zrobić mechaniczny i odwrotnie? Temat, który chodzi po głowie wielu osobom. Czy zegarek, który wcześniej był zegarkiem kwarcowym, zegarkiem na baterię, można przekonwertować na zegarek mechaniczny? W teorii tak, ale to tylko teoria. Praktyczny aspekt takiego zabiegu jest bardzo niepraktyczny, ponieważ największym problemem w tym przypadku byłoby dopasowanie nowego mechanizmu do koperty takiego kwarcowego czasomierza. Istnieje naprawdę wiele parametrów, które o tym decydują. Wysokość mechanizmu musi pasować do wysokości koperty. Wskazówki zamocowane na ćwiertniku i tulejce koła godzinowego nowego werku muszą mieścić się w kopercie, a sam werk oczywiście też musi się w niej zmieścić. A jeżeli dodamy do tego na przykład miejsce mocowania wałka koronki mechanizmu w kopercie, które przeważnie nie będzie pasować, oraz brak odpowiedniego pierścienia przytrzymującego mechanizm w kopercie, okaże się, że tego typu zabawa będzie przerostem formy nad treścią i skończy się porażką. Także jest to możliwe z technicznego punktu widzenia, ale zupełnie nieopłacalne. Numer 5. Jak długo muszę nosić automat, żeby się nie zatrzymywał? Kolejne pytanie, które wymaga przeczytania instrukcji do zegarka, a właściwie do mechanizmu, ale już spieszę z wyjaśnieniem. Zegarek mechaniczny do poprawnego działania potrzebuje energii, a ta zgromadzona jest w sprężynie. Kiedy nakręcamy sprężynę, zwiększamy jednocześnie czas pracy zegarka. Im bardziej nakręcona, tym dłużej zegarek może chodzić bez zatrzymywania się. Proste. Dlatego to, jak długo nosicie zegarek z mechanizmem automatycznym na ręce, ma wpływ na czas pracy, natomiast zależne jest od rodzaju mechanizmu, deklarowanej rezerwy chodu, szybkości nakręcania się takiego werku i tak dalej. Nie można zatem udzielić jednoznacznej odpowiedzi. To znaczy można, do oporu, ale nie o to tutaj chodzi. Dla przykładu, w przypadku podstawowych automatów Seiko producent sugeruje przynajmniej 8 godzin na nadgarstku dziennie, zakładając, że nie dokręcamy sprężyny przy pomocy koronki, ale podany czas to tylko sugestia, bo 8 godzin przy komputerze to dla mechanizmu kompletnie inne 8 godzin niż te spędzone podczas marszu czy grania na gitarze. Dlatego warto sprawdzić instrukcję dołączoną do zegarka, zaopatrzyć się w rotomat albo kupić sobie zegarek ze wskaźnikiem rezerwy chodu. Wtedy już absolutnie nic Was nie zaskoczy. Numer 6. Czy nieużywany zegarek kwarcowy powinien być zatrzymany? Bardzo dobre pytanie z punktu widzenia dobrej kondycji mechanizmu w zegarkach w zasadzie każdego typu. Czy długo nieużywany zegarek, kilka tygodni, miesięcy albo nawet lat, powinien ten czas spędzić z wyciągniętą koronką i zatrzymanym mechanizmem? Zdecydowanie nie. Oszczędności w tym temacie absolutnie nigdy nie wyjdą zegarkowi na dobre, ponieważ najlepszymi warunkami dla czasomierza są te, w których działa on właściwie bez przerwy. Każdy dłuższy okres bezczynności prowadzi do degradacji smarów w mechanizmie, problemów z baterią czy nawet długotrwałego uszkodzenia mechanizmu. Dlatego, jeśli macie kwarcowe zegarki, pozwólcie im działać nawet jeśli ich nie nosicie. Zadbajcie jedynie o regularną wymianę baterii, żeby nie doprowadzić do jej rozlania. Grosze, a dzięki nim naprawdę uratujecie wasze zegarki, także polecam. Jeżeli natomiast posiadacie zegarki mechaniczne, manualne albo automaty, pozwólcie im pochodzić przynajmniej raz na 1-2 tygodnie, żeby podtrzymać żywotność mechanizmu i nie doprowadzić do zastania się smarów. Po więcej zapraszam do odcinków o mechanizmach.
Numer 7. Czy zegarek będzie pasował na mój nadgarstek? Jeszcze kilkanaście lat temu chęć posiadania zegarka wiązała się z obowiązkową wycieczką do salonu, przymierzaniem i kupowaniem. Dzisiaj większość zakupów robimy już w internecie, często zapominając o tak ważnym etapie wyboru odpowiedniego czasomierza, jak właśnie mierzenie i dopasowanie do naszego nadgarstka. To, że wymiary często bywają bardzo dezorientujące, nie powinno już nikogo dziwić, dlatego tym bardziej powinniście zwracać uwagę nie tylko na średnicę, ale także na grubość i długość koperty od ucha do ucha. Wszystkie te informacje uzupełnione o kształt i profil koperty powiedzą Wam dużo więcej niż sama średnica. Dla przykładu oba te zegarki mają koperty o identycznej średnicy 44 mm, ale różnice wysokości i przede wszystkim długości sprawiają, że prezentują się kompletnie inaczej. A zatem to, czy zegarek będzie pasował na Wasze nadgarstki, zależy wyłącznie od Was. No i od rozmiarów samego zegarka. Im mniejszy obwód nadgarstka, tym mniejszy zegarek powinniście wybierać, a tylko jeden wymiar, jakim jest średnica, niestety nie mówi zbyt wiele o samym zegarku. Tak czy inaczej, najlepiej jest po prostu przymierzyć. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi na te pytania były dla Was interesujące i wykorzystacie tę wiedzę w przyszłości w jakiś ciekawy sposób. Mam nadzieję, że tak będzie. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie proszę łapki w górę. Pamiętajcie też o zasubskrybowaniu mojego kanału, żeby być zawsze na bieżąco z nowymi odcinkami TikTalk. Jak zawsze dziękuję moim patronom w serwisie Patronite, dzięki którym to, co właśnie tutaj dzisiaj zobaczyliście, prawdopodobnie nie mogłoby się udać. Ogromne dzięki, ich imiona i nazwiska widzicie oczywiście teraz na ekranie. A jeśli Wy również chcielibyście dołączyć do grona patronów, zapraszam Was serdecznie do opisu, tam wszystkie informacje oraz link oczywiście do mojego profilu na Patronite. Tymczasem dziękuję Wam za dzisiaj, za obejrzenie i poświęcony czas, no i zapraszam Was na kolejne odcinki TikTalk już niebawem. Do zobaczenia!